Dzisiaj porozmawiam sobie o banderkach. Więc tak, na rufie znajdziemy banderę kraju, w którym jacht jest zarejestrowany. Pod prawym salingiem znajdziemy flagę, w tym wypadku włoską oraz Sardynii. Są to flagi krajów, w których aktualnie żeglujemy. Pod lewym salingiem mógłbym powiesić A. Albo flagę klubową, B. Flagę kraju, z którego pochodzi załoga, jeżeli na przykład jest inny niż bandera na rufie. Bandera rufowa jest obowiązkowa, tak samo jest obowiązkowa banderka pod salingiem, jeżeli jesteśmy w innym kraju niż jacht jest zarejestrowany, czyli na przykład w Polsce nie uświadczymy jachtów polskich z polską banderą pod prawym salingiem, ale już na przykład szwedzkie tak. Za to ta po lewej już jest czysto kurtuazyjna. Banderki mają na górze pętelkę, na dole prosty sznurek, ale ja czasami rozcinam, jeżeli robię dolną, jak tutaj, i po prostu przywiązuję po kolei. A cały sznurek jest zamkniętą pętlą. Hops, hops, hops. Pamiętajmy o ważnej rzeczy. Flaga Polski nie jest banderą. Bandera ma orzełka na sobie, flaga Polski nie. I też trzeba zwrócić uwagę, w różnych krajach też flaga będzie wyglądała inaczej niż bandera. Na przykład bandera włoska wygląda inaczej niż flaga Włoch. Bandera Hiszpanii wygląda chyba tak samo jak flaga. O, Wielka Brytania jest dobrym przykładem. I takim, który dostrzegam dość często, jest właśnie Malta oraz wszelakie kolonie brytyjskie. One po prostu na czerwonym tle mają swój jeszcze mały herb.